Ja tu tylko rękę. Patrz, metr na ziemię, uważaj.
Na luz.
I czekaj, ja teraz powoli popuszczę. O.
Witajcie. Jedziemy na misję, ale pada. Nie wiemy, kiedy przestanie. To ma takie zbliżenie robi ten aparat, to nie wiem. Więc widzimy się chyba na miejscu.
Ej, rzucam. Uważaj, bo ci po pysku.
Ty kombinujesz, daj mi na chwilę tu. Tylko ja muszę tu wejść.
No. Ty, bo my tu tupniemy. Czekaj. No.
Zasa. Nie tylko ja.
Przecież ja dupnąłem jedno.
Dobra. I co, ty chcesz na to przejść?
O! Tam. O, matko boska!
Co?
Jak tam było?
Dasz mi tą linę?
No, czekaj, uwaga.
Tu mi zarzuć. O, złapał.
Ty, praktycznie <laughs> idź tam.
Mi zawiązał.
Jaja mi.
Ciekawe, kto zresetuje tam aparat.
Sam się zresetuj. Czy nie?
Nie. Właśnie nie. Czemu, wiesz?
Co?
Nie ufam śliskim.
Ja też nie, ale uważaj, bo ja ciebie teraz nie trzymam nawet.
A to jakbyś nawet trzymał, to byś mnie nie trzymał.
Trzymałbym cię. Weź to zarzuć gdzieś.
Nie, bo mi uprząż by i tak mnie na łeb rzuciła, więc ja wolę spać na nogi.
Paola.
Ja jestem uparty, Karol.
O kurde, jak cię zarzuciłem. Jak pontonem.
Czemu ty mnie mieszasz?
Zarzuć tam. Zarzuć tam linę.
Nie, bo mikrofon. Cześć Boże.
Czym?
No ludzie są.
Nie widzę.
Tam. W prawo popatrz.
Bo mnie tu znają.
Ja też już będę znany.
Czemu tu idę tam?
Tego Michał też już. Co? Że to?
Nie, tam wyżej, jedno wyżej.
No.
O to to. Ja wtedy zejdę.
Żeby mi nie zalało.
osiem minut, dziewięć minut.
To zdąży.
Co?
Zdążę.
Dobrze. Ale to na nie może.
Nie rusz liny, bo na razie jest, jest ten.
Ja nie ruszam. Na której ty zjeżdżasz?
Na tej co jest ten.
Nie, ale ona jest... To to jest wyższe drzewo.
Wiem, że wyższe i fajny widok mam stąd.
Już?
Nie? Ja sobie zdjęcie chcę zrobić.
Dobra.
Puścić ci?
Ale czekaj, bo ty nie będziesz. Dobra, już, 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 już.
Ja, ja mam tu liny.
Czekaj. Żebyś nie
A, już zahaczę.
Jak można zabić. Chyba. Dawid, odbij tu, tu masz dużą przestrzeń. Widzisz? Masz końcówkę tutaj.
No.
Ty serio wyżej.
Mhm. Ale wysoko, ci powiem.
Tu. Ja prawie czubek mam już.
Jak tu jest jeszcze może pięć metrów tego, liny.
Ile?
No widzisz.
No to jest ile? Z dziesięć, dwanaście, piętnaście.
Czekaj, czekaj, bo nie nie wiem. O chłopie. Ciekawie będzie, dawaj. Rzucasz?
Gdzie ona jest?
Tu mam.
A ta moja gdzie jest?
Tu.
To drzewo się rusza.
No bo ja ruszę.
To to całe zaczęło ze mną jechać.
No bo ja się zruszyłem. Ale co?
Drzewo, ten kawałek. I to tak fest.
Czekaj, ja ci zawisnę.
O, jak rusza nim?
Ja nie widzę.
Strasznie. Ale ciul, jadę.
Ale tu masz drugi punkt zaparcia nawet. Ja daję jeszcze nie, jeszcze nie, spokojnie.
Ja jestem i tak rozpięty, wiesz o tym.
Wiem, ale jeszcze żebyś nie skakał. Ja muszę...
Jeszcze nie mogę nawet.
Kurde, ja bym to bardziej wolał na dole. Trzymasz się?
Trzymam.
Uwaga, co?
Ciąg. Masz. Jeszcze? Jeszcze? Trzymaj. Przywiąż się najlepiej. Jezu. Chłopie. Ja już na ziemi byłem. Bym wyżej, ale widzę, tu jest słabe drzewo jest. Nie wiem, czy widzicie. Widzicie?
dziesięć minut.
Ile?
jedenaście.
Okej.
Gdzie ty jesteś?
Na drzewie.
Ty się śniło.
Ten dzisiejszy zjazd?
No.
O proszę.
To co ci mówiłem, że doczepiałem linkę.
No już?
Nie, jeszcze kurde, bo ja nie mogę.
Jezus Maria.
Czekaj.
Mów, jak coś robisz, bo mnie zabijesz.
Co ja to jest kurą? No czego to było? Trzymasz się?
No.
Ja muszę...
Jest git.
Wiszę. Na luz.
I czekaj, ja teraz powoli popuszczę. O. O, bo chłopie. Ja, chłopie. A ty...
Gdzie ja byłem? Aż tam?
No mówię ci, chłopie, ty jesteś tu fest wysoko.
Kurde, ja po tej pajarito to jestem...
Ja się przestraszyłem. Ja...
Nie rusz mi! Patrz, uważaj. Mam pomysł. Już? Już? Czekaj, teraz będzie popis. Serejkę można złamać. Czekaj, będzie rozpęd. W końcu. Czekaj, bo że się zaplątało.
Szapoba! I co? I co? I co?
No masz dychę.
A, bo ty żeś... A, dobra, dobrze zrobiłeś. Nawet ziemi nie dostaniesz. Podchorąży, jak się czujesz?
Faktycznie było ciężko.
<laughs> Wiem, widziałem.
A tak to było? Spoko, fajnie. Ma gość dychę.
<laughs>
Ja to zawsze przegram. Teraz tamtą stronę.
Którą?
Będzie trening rąk.
Którą stronę?
Tam.
Chłopie, to jest genialne.
No.
A trudno jest?
Co, jechać?
No.
No troszeczkę, bo ja mam jeszcze to, nie?
A to śliskie jest. Tu powinieneś mieć... Przez rękaw sobie spróbuj. Przez rękaw.
Jak przez rękę.
Rękawy sobie za ten. Tak o zrób.
A w sumie ten pas nie jest bezpieczny nawet jak mam zabezpieczony. Tu jest bezpieczny dopiero, widzisz? Nie przekręca mnie. No widzisz? O. I tu bym głową leciał.
<laughs> Kurde, mnie wydopił.
Sorki. Nie chciałem. Tak mi się wplątało. A jeszcze kawałek mam.
Czekaj, będę ci pchał może. Da, zap...
Nie, ja chcę poćwiczyć. Plecy bolą tylko z tego.
No wiem, mnie tak ledwie wtedy bolały fest. Żeś mi zrobił.
Zajebiste to. Mikrofon jest tu jeszcze? Jest.
I co?
Rękawice trzeba wziąć na pewno.
Ja mam, myślę, żeby zrobić to bardziej stromo. Bo widziałeś, trudno ci było zjechać.
Musiałem sam.
No właśnie.
<laughs> Początek tylko gdzieś dotąd jechałem.
Zaczep, jak wejdziesz tam, to zaczep to wyżej.
Dobra. Mam to śruba gorąca.
Trudno?
Trochę. Nie no, nie jest w sumie trudno.
Jest?
Nie.